Siemczan mam, witam was bardzo serdecznie w nowej odsłonie epizodu nowego z LamaField, którego dawno już nie było. Gramy sobie dzisiaj z...
Zamzio.
czyli TheDanKichotem, <laughs> bo on zmienia ten niki jak rękawiczki, żebyście wiedzieli, o co chodzi.
Hyhy.
No, dzisiaj sobie pogramy M dziewięćdziesiąt osiem B z zamkiem dwutaktowym oraz kolimatorem, czyli jak to na mnie, kurde, na snajpera przyszło. Hmm, doszłem do wniosku, że nie będę sobie używał żadnych tych, kurde, tutaj marzów w stylu Jezus, w stylu, kurde, tego S K S albo broni innego pokroju. Oczywiście Conquest na Zimba Tower, gdyż iż ponieważ na hardkorze na Zimba Tower czuję się jak w domu.
Fuck.
Co się się stało? Gdzie ty w ogóle jesteś?
Ja jestem u ruskich. A ty?
O, znowu, by, znowu będziemy się miziać, tak?
No.
Ja tam wolę ruskich w tej grze. Lepszy design mają.
Ja wolę U S A.
Ani jedno, ani drugie do mnie nie przemawia, ale cóż. No wyłącz się! Wyłącz się! Pokaż mi, pokaż mi mordeczkę. Chyba że cię zabili, dobra. Um, jak wiadomo, M dziewięć osiem B to jest snajpera typowa. Jednostrzałówka. My nie będziemy mieć...
Najlepsza.
Wow! Kurde! Masakra, kurde. <laughs> Nie trafiłem gościa. Stał przy mnie. Ominął mnie zgrabnym łukiem. Nie, no udało się. No jest tak. O! Pyk! Co to było? Nie wiem. <laughs> Szkoda, że ja go nie zabiłem. Dobra, trzeba uważać, bo tutaj, kurde, zaraz się ten... Zaraz mi się tu wyłomią.
No.
A ty co tam, kurde?
Fuck.
Gdzie ty biegasz? Powiedz mi.
Ja? Ja teraz nie żyję.
Umarłeś?
Tak.
Jesteś, jesteś zwłokami?
Już nie.
Czyżby ktoś dał ci zmartwychwstanie?
Nie.
Co?
E, dostałem drugie życie.
<gasps> Czyli zmartwychwstałeś. Mm.
Mm.
Dostałeś drugą szansę. Pamiętaj.
No. Fuck.
Wow.
No to już będzie piąta.
<laughs> Zgon czy co?
Zgon.
Poczekamy sobie tutaj, pokampimy na nich. Przez chwileczkę. Nawet mogę postawić tutaj tego. Niech sobie mi się pos... Niech sobie mi się, kurde, tutaj popatrzą na mój zgrabny, kurde, czujnik ruchu. Nikogo tu nie ma, kurde. Zastanawiam się, czy nie przebiec sobie dalej. Masakra. Dobra, lecę stąd, bo nic tu nie ubiję. Zwierzyna sama do mnie nie przyjdzie. O! Ktoś chce chyba... Nie! No nie wierzę!
Co?
Tylu typa i nie umiałem... Nie! <laughs> To...
Aha. Spoko.
Dwóch typa strzelam do nich jak kurde ten. Jak pociosane, ale żadnego nie trafiłem. Spoko. Elegancko, no czysta lama. <laughs> Coś pięknego, no to tylko w LamaField tak jest. Ja oczywiście tutaj nie za bardzo przejmuję te całe punkty, tylko sobie latam i ubijam ludzi. Inni niech prze... ten, inni niech przejmują sobie te, a ja będę sobie <gasps> odstrzeliwał główki.
Najlepsza taktyka.
Wow, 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 wow. Miałem nadzieję, że go trafię, ale niestety nadzieja prysła. Nadzieja matko głupich, jak to się mówi. Jezu, oh yeah. Z której strony się wyłonisz, mały kucyku? Pokaż mi swój ogon.
Aha.
Wow. No nie, ukradłeś mi go, ty brzydki gościu. Wow! Mało brakowało, abym go ubił. Albo on mnie. Jak kto woli. Oczywiście tak. Nie! <laughs> U.
Cip, cip. No. Zabici sześć, zgony dziewięć.
Pięknie. Sergiej zabijaty. Dobra, nie, to ja jestem twój. Cześć! Ale fajny skok macie. Nauczcie mnie. Nie no, spoko. Spoko luz, elo blues. Łap leki. Mnie najbardziej rozwalił ten tekst, kurde, z tym.
Z, no. No i co?
Czekaj, jak to szło?
Nie pamiętam.
Kurde, ten granat. No. Co było z tym granatem?
Nie pamiętam.
Kurde, ale to było boskie, nie? Pierwszy raz w ogóle ten tekst słyszałem na Battlefieldzie.
Polski dubbing jest najlepszy.
Tak, żebyś wiedział, polski dubbing jest najlepszy. Między innymi dlatego, kurde, jestem w grupie dubbingowej. Staram się jakoś pokazać światu z innej strony.
No. To chyba ty.
Mmm. Uuu. Dlaczego ja nie umiem go trafić? Bo jestem lamą. Wsadź sobie ten granat w odbyt, czy jakoś tak to było.
No geniuszu.
Do mnie mówisz.
Nie, nie do ciebie, tylko jakiegoś... Jakiś Segway czy jakiś tak. Segway chyba. Jakiś.
Sergej. Sergej! <laughs> Sergej! <laughs>
Dmucha w mikrofon, czy nie?
Nie, spoko. Nie jesteś muchawką dzisiaj. O. Zgrabnie ci to idzie. O! O! Co to mama faka? Wolol. Olol. To było coś pięknego. Uszłem z życiem po takim kurde najściu na mnie. Trzeba uważać, bo z każdej strony czyha niebezpieczeństwo.
No.
Taka luźna... E, taka luźna... Ojej. Rozgrywka Battlefielda, jak sami widzicie. Nie ma tutaj zbyt...
Ile masz F P S-ów?
Ja? dwadzieścia pięć.
A ja... trzydzieści.
A to wszystko przez to? No, no dwadzieścia pięć trzydzieści mamy.
No.
Ale to jest normalne. To jest właśnie ten odpowiedni ten, nie? Ilość F P S-ów przy nagrywaniu.
Ja by sobie mam twój ulubiony kamuflaż.
Czarny! <laughs> Cetrus mnie zabił. Czarny?
No.
Czyli nie odróżnia cię od nikogo. Wszyscy latają w czarnym, ja tylko czekam na ten czterdziesty trzeci. I zresztą sobie będę latał w czarnym stroju. Gdyż czarny wzmaga we mnie żądzę za boju. O jakie rymy. Jej, jej. Co, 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 co? Coś tu się dzieje? Elo? Elo?
O Jezu, jak, jak lamie.
Coś tu przejmuje coś. Ale co? O co chodzi? O! Spadłem. Nie, nie spadłem. Szkoda. Ale tu mnie jakiś kurde zeszlachtował nożem. No niestety, tak się czasami zdarza. Nie wiesz nigdy, co cię trachnie. Czy to nożyk, czy...
Bum. Szakalaka! Udało mi się, udało mi się, ubiłem sobie snajpera. Leciał. O Jezus, co oni tu zrobili? Co? Co wyście tu narobili? Lecisz we mnie, człowieku. Ogarnij.
Ajdź. E sześć.
Uwaga, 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 zaraz tu wyłoni się kurde z tych. Oni tu lubią sobie biegać po tych schodkach. Ale spoko, ja tutaj kiknę. Ja sobie tu przykrouchuję. Sobie tu przykrouchuję i... Nie, ty jesteś mój, ja cię nie będę bił. Nie będę do ciebie strzelał. Spoko, euro, koko. O, coś tu się zbliża. Czy będziesz moim misiem dzisiaj w nocy? Nie. Nie, to jednak nie jestem.
Aha, to był mój. Fajnie cały magazynek w niego, a on żyje.
Szkoda, myślę.
Chciałem swojego...
Motherfucker! Schody. <laughs> O!
A, jaki lag.
O, co? Wow, co? <laughs> Co mi tu re re rerujesz? Spoko. Wow, mama sita. Co tu się o! Dzieje? Jezus Maria, ile flaków, ile kurde tych. Oh yeah. Kocham to normalnie.
Aha, tam kampił.
Kto kampił?
L dziewięćdziesiąt sześć koleś jakiś.
Ja właśnie chcę sobie odblokować to, ale na razie nie umiem. Nie wiem, dlaczego w ogóle mi cofło tyle punktów. Zabolało mnie to strasznie. Czy czuję się...
Aha.
Czuję się taki oszukany. Bo praktycznie wygląda to tak, jakbym musiał od nowa nabijać ten sam poziom w randze. Znaczy w randze, w grze snajperem. Nie wiem, kurde, czym to jest spowodowane. No ale cóż, ta gra ma własne psikusy.
No.
I ona je lubi robić niestety. Zobaczymy, jak mi to teraz pójdzie, bo nikt tu nie ma, nikt nie chce przytulić.
Mnie też.
Cześć, misiu. Fajnie sobie leżałeś. A teraz powiem ci tak. W dupala! Nie, myślałem. <gasps> Co ja robię? <laughs>
Ge- geniusz. Strzela mamo mi pod lufę. Pod lufę.
Nie, oni są boscy, nie? Ty strzelasz, a on, wiesz, jest kozak, kurde, nie, ja go ubiję i pff, dostaję w łeb.
No jakim cudem go nie umiem ubić? On mnie zaraz ubije, no wiedziałem. <laughs> Nie, to było kurde ten, to było dziwne. Albo za szybko kurde ten odrywałem od niego celownik, albo mm, po prostu jestem lamą gorszą niż by się zdawało. O!
Ajdź.
O! No, weź się, kliknij. O, pięknie! A, ja go chciałem sknajfować, ty gościu. Ale oczywiście musiałeś mnie uprzedzić, co? No kurczę. O! O Jezus! Żebym się wystraszył, kurde, przez chwilę nie było widać jego niku. Myślałem, że to ten. Że to Amerykaniec. Dobra, to jest nasz. Cel jest nasz. Wsparcie obserwatora. dwieście, beretka. Spoko, eurokoko, ludzie. Na razie. Na razie względnie. Mogłoby być lepiej. Ale nieznane są wyroki ekwalowskie. Jak wygląda punktacja? trzech na osiem. Słodko switaśnie, mógłbym rzec. Co tak cicho siedzisz, mój ty kolego mój? Wow! Dan! Wow.
Już.
Coś ty robił tyle czasu.
Czekaj.
Wow! Za późno, za późno, zdecydowanie za późno.
Już, już.
Co ty tutaj za...
Coś mi nie idzie.
Co, co ci tutaj za czarną magię odprawiasz?
Co?
Co ty tutaj w ogóle za czarną magię odprawiasz, że cię nie słychać, jak nie słychać?
Nie, bo ja w- na chwilę wyłączyłem mikrofon.
Wow! Ale mu zaciosałem! Miałem farta niestety. Znaczy niestety, co ja gadam, jakie niestety. Miałem farta niestety. To tak jakbym chciał lamić na potęgę. Się z tego jeszcze cieszył. O, lol.
Ajdź.
Czy wyłoni się tu jakiś fajny gościu, który da się odstrzelić? Nie ma to jak kampić na schodach. Ale spoko, spoko, spoko. Ja sobie tutaj ujmę to w ten sposób. Jeuu! Ty, gościu, uważaj, ja jestem twój.
Zobaczymy. Zro... Eee, <laughs> nie. Już nie odróżniam swoich od tych, od Amerykańców.
Co?
Masakra, nie. Troszeczkę źle to o mnie świadczy.
No o mnie też. Jak ja teraz pykam. No to.
Spoko, loko. O, tak, najlepiej, kurde, od tyłu. Od tyłu, lubią wszyscy. Zawsze dostawałem, kurde, w plecy. Ale cóż, taka jest gra. Tak tu się dostaje, bo niestety nie wyleci ci nikt przed tobą i nie dostaniesz, kurde, w twarz, tylko dostaniesz w dupala. Oni się lubią za tobą stalkować. I zazwyczaj to wygląda tak, że, kurde, jesteśmy ten, zasasyn-, zasassinatowani.
No.
Tak, tak, tak. Ja ci sprzedam granat.
Słychać mnie?
Będziemy teraz strzelać na oślep.
Słychać mnie?
No, słuchaj.
Jej.
Granat! Wyskakuj! Bum! No jakim cudem. No koleżko, ty to masz kurde szczęście boskie. Udało ci się uchronić przed tym. Spoko. Już go namierzam.
Aha.
Cytrusa ubiłem. Z której strony się wyłonisz, mój ty drogi przyjacielu? <laughs> Nie, nie ma bata na equalata. E, equalize, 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 dajesz, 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 dajesz. <gasps> No i dałem. Sergej, Sergej mnie ubił.
Udupił cię?
No. Sergej mnie udupił. Sergej.
O.
O! O! M dwadzieścia sześć mas. Kurde, nie umiałem go trafić. Nie wiem dlaczego, kurde, tak to właśnie. Nie, czy to jest ten wina pingu, czy co?
Mm, no.
Oj, tutaj się dużo tych, tych, tych naszych misiowatych koleżków pokazało. O! Dobra, wyłącz się, pokaż się. A nie, to był nasz. Na razie jest w porządku. O Jezus! M T A R dwadzieścia jeden.
Byłeś na balkonie?
Nie.
O.
Byłem na balkonie. Eee... <laughs>
Jak się to nazywa? Takie...
Nie wiem, jak chcesz to nazwać. Możesz to nazwać różnie.
Aha.
Demokracja dała nam drogę wyboru. Chodzi ci o ten wielki spokój, ja lamię codziennie.
Jak ja dzisiaj lamię.
Gdyż iż ponieważ to lama. Phil! Bum, szakalaka! Ale nikogo nie zabiło. Co mnie bardzo smuci. Zacznę, za, zacznę nagrywać tą lamę yy, tak w stylu melancholijnym. Może wstaniesz. Pokaż się światu. A nie, niestety. Uwalili kolegę. Okej, lecę, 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 lecę. Pik. Nie ma nikogo. Pik. O, był, ale uciekł. Ale ubity przynajmniej jeden. Quiz sześćdziesiąt osiem. <clears throat> Lecz niestety za jego <clears throat> plecami ukazał się romczy rycerz, który mnie odstrzelił.
Aha.
Spoko. Oje. Kurde. No nie, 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 nie.
A.
Sześć pyk. Six pyk. No niestety, niestety, niestety nie udało mi się. Wystrzelił tu nas wszystkich jak kaczuszki. No. Co ty na Godmodzie latasz? Prosto w kolano. Hello. Wybił nam wszystkich. Leci, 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 leci. Jakby muka nie mógł. Okej. Dostał w kolano.
Żyję.
Dostał w kolano i skończył, i skończył karierę wojskowego.
Już nie. Dmucham czy nie?
Nie. Jest wszystko w porządku.
Jak, jak będę dmuchał, to mów.
E, no spoko. Ja ci zawsze pomogę. Czekaj. Ło! Zrzucimy sobie granata na oślep. Ciekawe, kto zginie, mój czy nie? A jednak nikt. BUM! Tu trzeba uważać, bo oni się lubią, kurde, pokazywać z tej strony. Wow, gościu!
Aha, spoko.
Co to było? <laughs> Widziałeś tą akcję?
Nie.
Trzech próbowałem odstrzelić i żadnego nie trafiłem wraz z tobą. To się nazywa <laughs> lama.
Hehe.
Okej. Czy któryś tutaj mi się wyłoni, czy nie? Bo ja chcę kogoś ubić. Ej, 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 czarny. Czarny rycerz. Nie rób takich rzeczy. Bo ja się przestraszę i cię zabiję. A nie chciałbyś umierać w agonii. Chyba kogoś tutaj zaraz zabiję.
Spoko.
Rzucę granat. Czy ktoś się nadzieje? Chyba nie. Ło!
Wow, jaki piękny parkour zrobił gwiazdę przeskakując przez ten, przez murek. Spoko. Tu dużo misi lata. Misi.
No.
Ale ich tam się namnożyło, lol. Może na któregoś trafię. Niestety. Wszyscy powyciekali. Wow. Tutaj zaraz się ktoś pokaże. Oni tak lubią.
Ała.
Co ci się stało? Ej, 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 du, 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 du.
Co?
Nie robimy takich rzeczy. Co mi tutaj jakiś gazem dymnym? Dobra. Zmiana na snajperę. Znowu. Co? Mój mnie zabił. Nie, jak ja nienawidzę takich rzeczy.
No spoko.
Nie, to jest czysty... Wow, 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 jeszcze żyję. Granat by ci się przydał. Uważajcie, ludzie! No. Co? Okej. Ja tu się martwiłem gościem za ladą, a za mną był jeszcze jeden koleś. Ale co tam to jest? Tylko Battlefield. Tu człowiek lamiący jest jak rodzync. Jak wisienka na torcie. Jak Kubuś Puchatek i jego miodek. Teksty całkowicie bez sensu, ale jaki sens mają? O! No. Cześć, misia. O, jak fajnie zleciałeś. No patrz.
No patrz. Jacy słabe rusze.
Cześć. Pokaż się. O, jeszcze trochę.
Cześć.
O, jeszcze trochę i cię ubiję. Orgazm, orgazm. O, orgazm jest. Orgazm drugi jest.
Ała, ale... Ała, fuck.
Masz orgazm. <laughs> Ha, ha, ha. Wow, jednak mnie założyli. Nie można być wiecznie ukrytym.
Zemsta będzie słodka.
Tak, jak cię zlinczuję nożem, to zobaczymy. <laughs> Wow. Zemsta będzie słodka. Piękna stokrotka będzie. Piękna stokrotka. Za chwilę mnie ktoś zabije.
Się śmieje.
Hej, hej.
A!
Wow, wow, wow. Spoko. Spoko, spoko, Eurokoko, tylko tu coś... Widzę, ludzie zaczynają się, kurde, dymem bawić. Co strasznie przeszkadza.
Oj tam.
Czy to chyba ty?
Nie, nie.
Już myślałem. O! Jakiś dostał w kolano już. O, ktoś się bawi smawem.
Okej. Okay. Wow! Mało brakowało. No pokaż się.
Oj.
O, nie wiem, który wystrzelił pierwszy, czy ja, czy on. Szkoda tylko, że ta kula do niego nie doleciała. Strasznie mnie to boli. O, jeszcze lepiej. A U G A trzy. No cóż, jak sami widzicie,
No fajnie. No, co widzimy?
jak sami widzicie, jest lama na potęgę. Dzisiaj lamimy gorzej niż zawsze.
No.
Chociaż nie wiem, może się mi zdarzyło zlamić gorzej. O! Czekaj, będę... A, niech to! Za... Hmm. Taki street, taki poważny street. Muszę iść z tym do lekarza.
A musisz.
Street to bardzo zła rzecz jest. Cześć, jak się nazywasz? Game Mode? Game Mode? Hello. Wow!
E.
Oh. O Jezus! Wow!
A wysuń główeczkę. No. Wysunął, ale był szybszy.
Ktoś mi tu smawem pociska, nie! Nie wiem dlaczego. Chyba że to przez te pręty. Nie wiem, czy nie dolatywała po prostu, czy co? Tak jakby kule do nich nie dolatywały, nie dolatywały po prostu. Oddychaj, brachu. Cześć. Wow. Coś tu się dzieje złego? Nie, jednak nie. Spoko. Jeszcze trochę. I będziemy w domu. Jak to wygląda?
E, co?
Hmm. Jak to wygląda? No tak, jedenaście na dwadzieścia cztery, to prawie... O, wsparcie obserwatora, medalik. No. O, i majora już mam, proszę bardzo. U S A z dwanaście odblokował się. Dzięki mojemu, dzięki mojemu wskaźnikowi,
Aha, spoko. A.
e, czujnikowi ruchu. Bo chyba nabiłem jakieś pięćset punktów. Może mniej. Ale nabiłem dość dużo. To się zaczęli wyłaniać.
Aj, aj, aj. Nie trafiłem go niestety. Ale jak to wygląda w ogóle nasza punktacja? A, już koniec.
Oho, o.
No widzicie, już koniec. Ojejciu, ale wygraliśmy. To jest najważniejsze. Ja zdobyłem stopień majora, yo, man. Ale kurde, piętnaste, piętnaste miejsce mnie jakoś nie uszczęśliwia. Ostatnio miałem do pięciu tysięcy punktów, więc było lepiej. Ale wsparcie obserwatora mnie uratowało.
No. Ile dostałeś punktów?
I stopień majora już mamy. Major odblokowany. Yeah. No więc tak.
Ile dostałeś? Ile dostałeś punktów?
No na razie trzynaście tysięcy.
Aha.
czternaście tysięcy.
Przebiłeś mnie.
No więc tak, myślę, że tutaj się z wami pożegnamy. Nie będziemy już drugiego nagrywać, gdyż by było to przydługaśne i przynudziaśne, jak zresztą ee, rozgrywki Battlefielda. No więc tak, myślę, że tutaj się z wami pożegnamy. I zaprosimy może do następnego kooperacyjnego grania w multi. Kto wie. Tak więc żegnam się z wami ja oraz
No. Eee, z- zam... <laughs> Już sobie zapomniałem.
Zamzio! <laughs> No.